Hej, cześć, siemano, tutaj Stil, a to już e, powiedzmy sobie trzydziesty trzeci odcinek, ale niestety, czy stety nie będzie to taki standardowy odcinek, bo pierwsze pytanie pewnie jakie sobie zadacie, to jest to, dlaczego tytuł odcinka jest przed nazwą grą. Postanowiłem tak e, zrobić, gdy będą jakieś ciekawsze, gorętsze tematy, e, czy też powiedzmy takie niestandardowe odcinki z Shake'a, mm, w której nie będzie liczył się sam tutaj let's play, który będzie leciał w tle, lecz e, bardziej moje gadanie e, lub cokolwiek innego, zależy od sytuacji, zależy od odcinka. I tak jak e, widać po odcinku, e, po tytule odcinka jestem lekko zdenerwowany, mm, ponieważ Playa Games pomyślało sobie, że pieniążki za grzyby się nie, nie, nie zgadzają oczywiście i postanowili jedyny w swoim rodzaju Oktoberfest, który od, będzie odbywał się w następnym tygodniu, czyli w następnym weekendzie, czyli to będzie dwudziesty czwarty do dwudziestego piątego. Postanowili jedyny w swoim rodzaju e, weekend, który wyróżniał się tym, że było dziesięć darmowych piw bez żadnych e, weekendów typu epicki, złoto, gold czy też lasu, tak jak teraz został wprowadzony. I pomyśleli, no tak, przecież grzybiarze wydają tylko na piwa, więc e, nie będziemy im zadawać, e, zabierać tych wydatków, nie, niech nadal wydają grzybki, tylko niech teraz mają po prostu bonusy do golda i do złota. No tak, no przecież to jest geniusz, no, no tak, no bo po co, po co po prostu zabierać jedyny w swoim rodzaju e, weekend i dawać e, zamiast niego e, zwykły weekend, który jest w święta wielkanocne, w święta Bożego Narodzenia, w Halloween, w urodziny Shake'a. No to jest po prostu moim zdaniem bez sensu. Lecą tak totalnie na hajs, że już powoli przestaję mieć ochotę grać w tą grę. E, no i to jest po prostu dla mnie bez sensu to, co oni zrobili. E, co mogę jeszcze o tym powiedzieć? A może, czy już wytłumaczyłem, o co w tym weekendzie? O kurde, prawie wygrałem. Wytłumaczyłem, o co w tym weekendzie. Oczywiście cały temat na forum, e, który, o którym teraz mówię, czyli o nowym Oktoberfeście, złym Oktoberfeście, niedobrym. E, będzie oczywiście w opisie cały ten temat. Ja gdy pierwszy raz się tak nieoficjalnie dowiedziałem tutaj na czacie gildii, e, jaki to będzie weekend, że tam nie dość, że będzie dziesięć darmowych piw, to jeszcze będą cztery weekendy naraz. No to mówię, fajnie, fajnie, no wszystko za darmo, no taki Oktoberfest cacy, picuś glancuś. Okazało się, wchodzę na forum, jest już oficjalna informacja. Niestety nie będzie dziesięciu darmowych piw, e, będzie oczywiście tylko, e, tylko cztery weekendy, a za piwo, piwa kupujcie sobie za własne pieniądze, e, pieniądze aka grzybki oczywiście. No i co?
I tak właśnie sobie Playa Games postanowiło zrobić. Zamiast bardzo fajnego weekendu, w którym liczyła się naprawdę aktywność, zrobiła weekend, który, no, na który trzeba mieć grzybki i pieniądze. Oczywiście nie mówię teraz ze statusu tego, że nie mam grzybków, że mam ich mało, bo cokolwiek, mm, ale oczywiście jest to no taka prawda, no jedyny w swoim rodzaju weekend, czyli Oktoberfest, święto piwa niemieckie, bardzo popularne na całym świecie, jeżeli ktoś nie wie, to jest Oktoberfest. No zepsuli, no polecieli na hajs, no jeszcze żadnej firmy nie widziałem, która by aż tak mocno na hajs poleciała, no. Ech, no jestem strasznie zdenerwowany, że takie rzeczy się dzieją w Shake'u, no powoli ta gra już schodzi na psy, a już jest całkowicie, całkowicie zniszczona jest ta gra. Ech, ech, no co jeszcze mogę powiedzieć? To, że jestem oburzony, no to, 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 to wiadomo. Oczywiście, no ten weekend, no to co? Będzie trzeba gryfa zainwestować, będzie trzeba wydać pieniądze na, e, na wierzchowca. No i tak, no i Valve, Valve, <laughs> już z przyzwyczajenia Valve z C S A. Playa Games sobie przytuli pieniążki za grzybki, bo oczywiście nowy serwer startuje w piątek, czyli od razu trzy razy większe pieniążki dla Playa. Playa po prostu geniusz. E, geniusz zła nie powiem, bo to są po prostu, za brzydkie słowo, przepraszam, debile moim zdaniem. To, co było najlepsze w tej grze, powoli to psują. Może już niedługo będą same cztero, cztery weekendy naraz, żeby jeszcze więcej grzybków szło. Ech, no ale co, no chyba e, jako już to jest trzydziesty trzeci odcinek, mimo że on jest mało standardowy, to przejdziemy sobie na S trzydzieści trzy mm, i zrobimy sobie oczywiście lożka. No ale tak, no jest to naprawdę dla mnie bez sensu decyzja. No po prostu polecieli na hajs, no trzeba sobie szczerze powiedzieć. Hajs, hajs, jeszcze raz hajs. Oczywiście pewnie podczas tego mm, weekendu będę robił jakieś live'y e, na ten Oktoberfest, więc e, zapraszam na live'y. <laughs> Jedyny plus, że więcej bonusów. No ale niestety, no Playa to, to jednak jest Playa. Niemcy zasrane szwaby na pieniądze lecą. Oczywiście tutaj no to rasizm, żeby nie było. No ale no jestem lekko podburzony, to co, to co robią, to jest naprawdę żenada.
I jeszcze raz żenada. Mam potki, czemu nie wygrałem, nie wiem. Mm, I kto tutaj jest? Ten jeszcze trudniejszy. No to kurde, już powoli się okaże, że nie pokonam Locha. Pokonałem, był to zwiadowca. No i co mogę jeszcze powiedzieć o tym weekendzie, bo cały odcinek oczywiście jest o tym weekendzie. E, tak jak jest nazwany Nowy Oktoberfest, tak zgaduję, że będzie nazwany, bo jeszcze nie wiem dokładnie, jak nagrywam. No i co, moim zdaniem już Playa jest dla mnie skończona, nieważne co by robiła, lecą totalnie na hajs. I jak tak dalej polecą, no to polecam też na zbity pysk, no, no trzeba sobie szczerze powiedzieć, no ile ten odcinek ma, sześć minut, ale to był tylko taki informacyjny, jeśli ktoś e, rzadko bywa na forum, jeśli ktoś e, nie interesuje się zbytnio forum, jeśli nie wiem, nie słyszał, to było tylko takie dla informacji, nowy Oktoberfest nadchodzi. E, jedni się cieszą, jedni jak ja są oburzeni, bo dla mnie jest to po prostu totalnie bez sensu. No ale tak już bywa, no Playa, Niemcy polecieli na pieniądze, nic nie zrobisz, tak już bywa, więc co? To by było na tyle, jeśli się spodobało, łapka w górę. E, chyba najkrótszy odcinek na moim kanale, jeśli chodzi o Shake'a, więc widzimy się w następnym, już miejmy nadzieję normalnym, a nie w którym wyzywam Playa, więc siemano.